Dostaliśmy tylko śmierć.
Witajcie moi drodzy, jestem Blady, witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Assassin's Creed, pierwszą część kultowej serii. Mamy tutaj jakiegoś agitatora, posłuchajmy go.
Obiecał nam lepszą przyszłość. Eskalacja początek. Zamiast tego dostaliśmy tylko śmierć. Powstańcie, przyjaciele! Nie pozwólcie pognać się na rzeź z powodu kaprysu niezdecydowanego króla. Potrzebni nam ludzie silni w swych przekonaniach. Tacy jak Wilhelm z Montferratu.
A tym tak, trzeba go teraz śledzić i pobić. Dobra. Okej.
Jesteś moim przyjacielem? Nie, więc odejdź.
Bardzo miły. Oczywiście jak przy każdym odcinku, jak przy większości odcinków towarzyszy nam yerba mate, przynajmniej mi. Mam nadzieję, że niektórym z was także. A dobra.
Powinieneś był tego robić.
O nie.
Ja mam się...
Dobra. Gacie mu widać.
Przestań! Dość! Dość! Czego chcesz? Złota? Mam przy sobie parę monet. Weź! Bierz je i odejdź!
Nie szukam złota, tylko informacji.
Nic nie wiem.
Znasz Wilhelma. Powiedz mi, jak do niego dotrzeć.
To niemożliwe. Teraz rozmawia z królem.
A kiedy król odejdzie?
Dzisiaj. Ale na pewno będą się kłócić, a potem Wilhelm odejdzie, żeby zrobić kazanie żołnierzom. Tak jak zawsze, Ryszard wymyśla Wilhelmowi, Wilhelm wymyśla żołnierzom. Nie będzie chciał cię widzieć.
Jak już powiedziałem, to ja muszę się zobaczyć z Wilhelmem. Nie mówiłem, że on musi widzieć się ze mną.
No to skończyliśmy rozmowę.
Obawiam się, że jeszcze nie. Muszę ci jeszcze coś odebrać.
Co takiego?
Twoje życie.
To było brutalne. Tak wiem, mówię to przy każdym.
Boże święty.
Na wolności jest morderca.
Ciekawe, czy można ich zatłuc. Nie. Okej. Jak mówi, nie możesz tak po prostu kogoś sobie zabić. No jak widzicie, można. Dobra. Idziemy zatem do biura asasynów. Okej. O, dobra. Chodźmy, chodźmy.
Tym Altairze skacz i biegaj po dachach. W następnej części już się da wejść na taki dach. Tego typu konstrukcja, ale dobra. Tu się niestety nie da, więc nie ma co marudzić.
Ojej!
I okej.
To za osobliwy człowiek.
Czy naprawdę ma powód, żeby
Dobra, idziemy dalej.
Zrobi sobie krzywdę, a ja mu wtedy...
Widziałeś kiedyś coś takiego? Ja nie.
Odwróciliśmy się od Boga i za to nas karze.
Jeszcze 27 metrów. Trochę naokoło krążę w sumie. Ale dobra. Tak. Biuro. No i wyskakuj. Znaczy zeskakuj, nie wyskakuj. No i dobra, idziemy.
Rafiku,
Wieści o twych czynach rozeszły się szeroko, Altairze. Wygląda na to, że szczerze starasz się zmazać swoje winy.
robię co w mojej mocy.
I czasami robisz to dobrze. Zakładam, że to praca krzyżuje nasze ścieżki.
Tak, moim celem jest Wilhelm z Montferratu. Postąpiłem wedle twej rady i uzbroiłem się w wiedzę. Wiem, co muszę zrobić, by do niego dotrzeć.
Mów zatem, a osądzę.
Wilhelm posiada liczną armię i ma pod sobą wielu ludzi. Jednak wrogów także mu nie brakuje. Nie zgadza się z królem Ryszardem.
To prawda, nigdy nie byli sobie bliscy.
To działa na moją korzyść. Wizyta Ryszarda go wzburzyła. Gdy tylko król odjedzie, Wilhelm wróci do swej fortecy, by to rozpamiętywać. Będzie zdezorientowany. Wtedy uderzę.
Jesteś tego pewien?
Na tyle, na ile mogę być. A jeśli sytuacja się zmieni, dostosuję się.
W takim razie pozwalam ci odejść. Zakończ życie Monferrata, byśmy mogli nazwać to miasto wolnym.
Dobra, podchodzimy po pióro.
Wrócę, gdy wykonam zadanie.
Przewijanie pamięci do późniejszego wydarzenia.
Dobra. Zaatakuję po tym, jak Wilhelm spotka się z Ryszardem. Dobra, ile? 300 metrów. 307. No dobra. Jak widzicie, tu już zamknięta dzielnica, znaczy niedostępna na razie. I biegiem.
Dobra, jeszcze 250 metrów.
Miał kłopotów.
Szkoda, że mapa za wiele nie pokazuje. Chyba się ten żołnierz zrespił.
Krwi! Nie uciekniesz mi! Zapłacisz za to, poganinie!
Stoicie mi na drodze!
Myślisz, że mnie zgubisz? Już nie żyjesz!
Dobra, nie marudź, pani. To 200 metrów. A w sumie szybciej by było biegnąc tym ulicą. No i dobra.
Nie powinno cię tu być. Odejdź, zanim komuś coś się stanie.
Dobra, zejdźmy na ulicę.
Dlaczego on tak goni? Nie trwóżcie się! Strach i wątpliwość to oręż naszych wrogów.
Okej.
Idź przeszkadzać komuś innemu.
Nie słuchajcie ich kłamstw, zatrutych słów mających was zmylić.
Dobra. Jeszcze 80 metrów.
Bądźcie wytrwali, nie poddawajcie się! Bez naszego wsparcia Ryszard i jego ludzie nie mogą
Dobra, tam jest ta forteca. No pewnie wcześniej było bez problemu do niej wejście, teraz pewnie będzie problem. Patrzmy, ile mamy noży. 5, dobra. Elegancko. Dobra, zaczęło się. Król Ryszard. Tak?
3000 ludzi, Wilhelmie! Powiedziano mi, że trafią do niewoli, że wymienimy ich za naszych żołnierzy.
Saraceni i tak nie dotrzymaliby umowy. Wiesz, że to prawda. Wyświadczyłem ci przysługę.
<laughs> O tak! To zaiste ogromna przysługa. Teraz nasi wrogowie będą tym bardziej przekonani co do swej sprawy. Będą zacieklej walczyć.
Dobrze znam naszych wrogów. Nie wstąpi w nich odwaga, lecz przepełni ich strach.
Powiedz, skąd tak dobrze znasz zamiary naszych nieprzyjaciół? Ty, który porzucasz pole bitwy dla politycznej gry.
Zrobiłem to, co było konieczne. Postąpiłem słusznie.
Przysiągłeś podtrzymywać dzieło Boże, Wilhelmie. Nie to tutaj widzę. Nie. Widzę człowieka, który je zdeptał.
Twe słowa bardzo mnie ranią, panie. Wydawało mi się, że zasłużyłem już na twe zaufanie.
Jesteś regentem Akki, Wilhelmie, i rządzisz w moim imieniu. Jak jeszcze mam ci zaufać? Może pragniesz mojej korony?
Nie rozumiesz mnie, ale to nic nowego.
Choć chętnie bym jeszcze z tobą podyskutował, czeka na mnie wojna, którą muszę się zająć. Musimy odłożyć tę sprawę na inną okazję.
Nie pozwól, bym cię zatrzymywał, wasza miłość.
Obawiam się, że w nowym świecie nie będzie miejsca dla takich jak on. Ogłoś, że chcę rozmawiać z żołnierzami. Musimy się upewnić, że wszyscy wykonują swe obowiązki. Uprzedź ich, że każde niedbalstwo zostanie surowo ukarane. Nie mam dziś nastroju na żarty.
Tak, panie.
Reszta? Za mną!
Pytanie, czy przenikniemy do środka, czy trzeba będzie jakoś wejść? Chyba po rusztowaniu spróbuję.
Jeśli zrobi sobie krzywdę, ja mu nie pomogę.
Każę ci pomagać. Dobra. Okej. Pytanie, czy w ten sposób wejdziemy na mury. Bez problemu. Dobra.
To miejsce twojej śmierci, poganinie!
Dobra. Okej.
Odejdź, wiedź... Już nie żyjesz!
Dobra.
Stój! Nie masz prawa tu wchodzić.
Niewierny, umrzesz za to!
Ludzie, zbierzcie się! Posłuchajcie, co mam wam do powiedzenia.
Niedobrze!
Właśnie rozmawiałem z królem i przynoszę złe wieści. Oskarżył nas o zaniedbywanie obowiązków. Nie widzi, jak ważne dla sprawy jest nasze wsparcie.
Nie powinno cię tu być. Odejdź, zanim... On nic nie wie! Myli się!
Spokój! Spokój! Zaczekajcie! Zaiste nie ma racji, lecz w jego słowach jest ziarno prawdy. Jeśli przyjrzeć się temu bliżej, nie trudno znaleźć winę. Niedoskonałość! Obawiam się, że zmiękliśmy i rozleniwiliśmy się.
Nie wolno. Nigdy! Jesteśmy oddani! Czemu tak mówisz?
Odejdź. Widzę, jak ćwiczycie. Brakuje wam skupienia i wytrwałości.
Nie wolno ci tu być.
Kto jest za to odpowiedzialny?
Odejdź.
O nie.
Mogę cię zabić z zamkniętymi oczami.
Oj. Mocny jest. Próbuję go złapać.
Doganiam cię!
Patrz, jak szybko wstał.
Jestem o wiele lepszy niż ty kiedykolwiek będziesz!
No nie. Dobra. Ostrzem dostał.
Odpoczywaj. Twoje knowania dobiegają końca.
A co ty możesz wiedzieć o mym dziele?
Wiem, że miałeś zamiar zamordować Ryszarda i zająć Akkę dla swego syna Konrada.
<laughs> Dla Konrada? Mój syn to osioł niezdolny przewodzić swemu hufcowi, a co dopiero królestwu. A Ryszard?
Oh, non!
Wcale nie jest lepszy, bo oślepia go wiara w to, co niematerialne. Akka nie należy do żadnego z nich.
Do kogo należy?
Miasto należy do swych mieszkańców.
Jakim prawem przemawiasz w ich imieniu? Skradłeś im żywność, musztrowałeś bez litości, zmuszałeś ich, aby ci służyli.
Wszystko, co robiłem, miało ich przygotować na nowy świat. Kradłem żywność? Nie. Wziąłem ją tylko na przechowanie, by w chude lata móc nią oszczędnie zarządzać. Rozejrzyj się. W mojej dzielnicy nie ma przestępstw, oprócz tych, które popełniają tacy jak ty. A jeśli chodzi o pobór, nie uczyłem ich, jak walczyć. Pokazałem im zalety płynące z porządku i dyscypliny. To nie może być złe.
Nieważne, jak szlachetne były twe intencje. Postępowałeś okrutnie i nie może tak dalej być.
<laughs> Zobaczymy, jakie będą owoce waszych wysiłków. Nie wyzwalacie miast, jak ci się wydaje, lecz skazujecie je na zagładę. Ostatecznie będziesz mógł winić za to jedynie siebie. Ty, który mówisz o dobrych intencjach.
Nie rozśmieszaj mnie!
No i dobra, uciekamy.
Nie możesz wiecznie uciekać!
Mogę.
Nie dajcie mu uciec!
Nie wiem, co to miało być, ale dobra. Okej, brama zamknięta. Dobra, tu jest gdzieś jakaś ta. Dobra. Udało się ukryć. Zobaczymy, czy się uda ten.
Ukrywasz się, ale jeszcze wrócisz.
Dobra. Udało się ich uniknąć elegancko.
Nie powinno cię tu być. Odejdź, zanim komuś coś się stanie.
Dobra. A, tą samą drogą, co żeśmy weszli, to schodzimy.
Wracaj tu!
Ktoś powinien to powstrzymać, zanim komuś stanie się...
Ruszać się! Tam!
Okej.
Sądzisz, że tak łatwo się poddam?
No i dobra.
Nigdy nie uciekniesz!
To jest. No widzę, że taka dość mocna muzyka. Znaczy mocna. Nie wiem, jak to <laughs> powiedzieć. Dobra. Biegniemy dalej. Chodzimy dalej. Dobra, można powiedzieć, że teraz jesteśmy tak jak w Gothicu dwójce, że jesteśmy poszukiwani. Tak się zachowują strażnicy, że nas, jak tylko nas widzą, to nas od razu ten. Od razu nas ten, no. Atakują. Dobra, schowaliśmy się. Czekam, aż wskaźnik będzie zielony. Dobra. Ktoś nas widział, ale nas już nie widzi. Jeszcze 100 metrów do tego. Do...
Nie pozwólcie mu uciec!
No znowu grę wywaliło. Ale dobra, jesteśmy już w biurze w takim razie.
Rafiku.
Wieści o twych czynach rozeszły się szeroko, Altairze. Wygląda na to, że szczerze starasz się zmazać swoje winy.
Robię co w mojej mocy.
I czasami robisz to dobrze. Zakładam, że to praca krzyżuje nasze ścieżki.
Tak. Moim celem jest Wilhelm z Montferratu. Postąpiłem wedle twej rady i uzbroiłem się w wiedzę. Wiem, co muszę zrobić, by do niego dotrzeć.
Mów zatem, a osądzę.
Wilhelm posiada liczną armię i ma pod sobą wielu ludzi.
Dobra, moi drodzy, wracam po przerwie. Wywaliło grę znowu. Jeszcze do tego wywaliło nas...
A co on sobie myśli?
Wywaliło mnie przed zamachem. Więc musiałem zatłuc Wilhelma jeszcze raz. Dobra. Czekamy na ten, na...
Na uspokojenie się sytuacji. Halo, wyłaź. Nie w tę stronę. Wskakujemy do biura. Okej.
Jakie masz wieści?
Wilhelm z Montferratu zginął, a wraz z nim jego zdradzieckie plany.
Dobrze zrobiłeś, nie pozwalając, by Akka wpadła w jego ręce.
Dlaczego teraz, gdy krzyżowcy najbardziej potrzebują zgody? Mógł poczekać.
Na co? Na to, aż Ryszard odkryje jego knowania? Nie. To był doskonały moment do ataku.
Dziwne. Byłem pewien, że zamierzał zająć Akkę dla Konrada. Twierdził jednak, że nie miał takich planów.
Nie można ufać słowom węża, który nawet w chwili śmierci sączy jad.
Powinienem omówić to z Al Mualimem.
Tak, przyjacielu. Śpiesz się do Masjafu. Jestem pewien, że nie może się doczekać wieści.
Przewijanie pamięci do późniejszego wydarzenia.
No i dobra. O, ten blok pamięci 4 z likwidacja zakończona, cel został zlikwidowany, wróć do Al Mualima. Tak, przewijamy do Masjafu. Zobaczymy, co ciekawego Al Mualim powie.
Podległych przeciwników możesz usunąć.
Chodź, Altairze. Ciekawi mnie, jakie robisz postępy.
Zrobiłem, o co prosiłeś.
Dobrze, dobrze. Wydajesz mi się być nieobecny. Powiedz, co cię trapi.
Każda z moich ofiar mówi zagadkami. Za każdym razem przychodzę i proszę o odpowiedzi. Ty dajesz mi w zamian tylko kolejne łamigłówki. Dość.
Kim jesteś, żeby mówić dość?
Jestem tym, który zabija tych ludzi. Jeśli nie chcesz, bym przestał, to choć raz bądź ze mną szczery.
Uważaj, chłopcze. Nie podoba mi się ten ton.
A mnie się nie podobają twoje kłamstwa.
Dałem ci szansę odzyskać utracony honor.
Nieutracony. Odebrany. Przez ciebie. Wysłałeś mnie, żebym go aportował, niczym jakiegoś cholernego psa.
Zdaje mi się, że muszę znaleźć sobie kogoś innego. Szkoda, byłeś obiecującym uczniem.
Myślę, że gdybyś miał kogoś innego, wysłałbyś go już dawno. Powiedziałeś, że poznam odpowiedź na moje pytanie, gdy nie będę już musiał go zadawać, więc nie zadaję. Żądam, żebyś mi powiedział, co łączy tych ludzi.
To, o czym mówisz, jest prawdą. Łączy ich przysięga, przysięga krwi podobna do naszej.
Kim oni są?
Non nobis, domine, non nobis.
Templariusze.
Teraz rozumiesz, jak daleko sięga Robert de Sable.
Wszyscy ci ludzie, władcy miast, dowódcy wojsk.
Wszyscy oni ślubowali mu wierność.
Ich dzieł nie należy obserwować osobno, prawda? Ale jako całość. Czego oni chcą?
Podboju pragną ziemi świętej nie w imię Boga, lecz dla siebie.
A co z Ryszardem, Salahadinem?
Każdy, kto przeciwstawi się templariuszom, zostanie zniszczony. Wierz mi, że mają po temu środki.
Więc trzeba ich powstrzymać.
Dlatego robimy to, co robimy, Altairze. Aby dopilnować, by w przyszłości nie doszło do takich rzeczy.
Dlaczego ukryłeś przede mną prawdę?
Abyś sam mógł przebić się przez pozory. Każde działanie poprzedza wiedza. Informacja, którą sam zdobędziesz, jest cenniejsza od tej, którą dostaniesz na tacy. Poza tym, twoje niedawne zachowanie nie napawało mnie wiarą w twe możliwości.
Rozumiem.
Altairze, twoja misja nie zmieniła się. Inny jest tylko kontekst, w jakim ją postrzegasz.
A uzbrojony w tę wiedzę, lepiej zrozumiem templariuszy, którzy pozostali.
Czy chcesz wiedzieć coś jeszcze?
Co ze skarbem, który Malik przyniósł ze świątyni Salomona? Wydawało mi się, że Robert pragnie go odzyskać.
Z czasem, Altairze, wszystko stanie się jasne. Tak jak objawiła ci się rola templariuszy, tak samo poznasz naturę skarbu. Na razie pociesz się myślą, że jest w naszych rękach, nie w ich.
Jeśli tego sobie życzysz.
Właśnie tego. Otrzymujesz kolejny utracony stopień. Weź swoją broń. Użyj jej, by przynieść honor bractwu. Altairze, zanim pójdziesz...
Tak?
Skąd wiedziałeś, że cię nie zabiję?
Prawdę mówiąc, mistrzu, nie wiedziałem. Dokonałem aktu wiary.
Okej, wzmocnienie synchronizacji DNA. I co mamy? Nowa broń, dodatkowe noże do rzucania. Elegancko. Zatem super. I zatem mamy ich już 10.
Na pewno przed czymś ucieka.
Nie mamy żadnego treningu. Więc co, wracamy do Jerozolimy.
Czyżby przed kimś uciekał?
Jeszcze w tym odcinku wrócimy.
Co tak poruszyło?
Tak, Jerozolima. Do biura. Czemu nie?
Jeśli strażnicy cię wykryją, spróbuj uciec z ich pola.
Będzie szybciej.
Dobra, czy możemy zaraz coś porozmawiać w sumie? Nie pytaj.
Pokój i bezpieczeństwo, Maliku.
Oby w tym mieście zapanowało choć jedno. Czemu mnie dziś nachodzisz?
Al Mualim wyznaczył Machadina na śmierć. Co możesz mi o nim powiedzieć?
Podczas nieobecności Salah Hadina miasto nie ma odpowiedniego przywódcy i Machadin wyznaczył siebie do tej roli. Cele swe osiąga strachem i przemocą, ale tak naprawdę nie ma żadnych praw do tego stanowiska.
Dziś to się skończy.
Jesteś zbyt zapalczywy. Nie mówimy tu o jakimś handlarzu niewolników, tylko o dobrze chronionym władcy Jerozolimy. Radzę ci uważnie zaplanować atak. Musisz lepiej poznać swoją ofiarę.
Z twoją pomocą uda mi się. Gdzie twoim zdaniem powinienem rozpocząć poszukiwania?
Co ja słyszę? Naprawdę prosisz mnie o pomoc zamiast jej żądać. Jestem pod wrażeniem.
Wykrztuś to z siebie.
Jak chcesz. Oto miejsca, w których bym szukał. Najpierw na południowy zachód od meczetu, później na południe stąd. Są tam dwa interesujące miejsca. Jednym jest kościół na południowym krańcu, drugie to ulica w pobliżu synagogi.
Dziękuję za pomoc, Dai.
Nie zepsuj tego, Altairze.
I w zasadzie możemy się dowiedzieć, gdzie ewentualnie szukać. Ale i tak ten. I tak dzielnica biedoty tym razem. Okej. Ale i tak jakby odkrywając punkty widokowe mamy pełną świadomość, co się dzieje. Dobra. Dobra, na szczęście się udało złapać. I okej, wchodzimy dalej. A, to w sumie taka wieżyczka, znaczy brama, nie wieżyczka. Ale co jest? Przecież powinien dolecieć tam do tej bramy. Tylko w powietrzu się zablokował. Nie wiem, czy to jakby celowe twórcy gry tak wymyślili, czy po prostu błąd jakiś to jest.
Nie wolno ci tu być!
Dobra, zaskakujemy. No i jak widzicie mamy tak.
Giń, złodzieju!
Czemu mi to robisz? Nie zrobiłam nic złego!
Już nie żyje.
Nazwano pieszy straży morderca!
Okej. Ocalenie mieszkańca. No, dobra.
No, klawisze trwałe, po prostu kuźwa. Dobra, dokończę już ten odcinek. Halo, co się dzieje?
Powstrzymajcie go, zanim znów kogoś zabije!
Dobra.
Chwała Bogu, ocaliłeś mnie! Całe miasto usłyszy o twoim poświęceniu.
No, niestety teraz trzeba grę wyłączyć i włączyć ją jeszcze raz. Dobra. Moi drodzy, ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Zachęcam was do łapkowania, napisania komentarzy, do subskrypcji kanału, a także do oglądania kolejnych odcinków. No i do udostępniania odcinka na social mediach. Dziękuję wam jeszcze raz. Cześć.